Hej ziomeczki, jestem Astro dwieście osiemdziesiąt jeden. W dzisiejszym odcinku mamy pomidor challenge. To jest pomidor, tutaj nożyk. Właściwie to nie jest pomidor challenge, bo to możliwe jest zrób swoją własną kanapkę challenge. Nie, wymyśliłem nowe, nową grę roku dwa tysiące piętnastego, niedługo dwa tysiące szesnasty, bo kończy się rok, zbliża się nowy rok, bardzo się z tego powodu cieszę, nie wiem jak wy. E, bo całkiem lubię zimę, całkiem lubię zimę, fajnie jest wtedy, fajna atmosfera taka. Chyba że jest dużo śniegu i akurat nie da się wyjść, ale no dobra. Więc to właściwie będzie zrób swoją kanapkę simulator. Nowa gra, wymyśliłem nową grę. Punkt pierwszy, weź i przekrój pomidora. Tu jest pomidor przekrojony. Pomidor jest już prawie przekrojony. Zrób swoją kanapkę simulator. I z, albo zrób swoją, kana-, swoją kanapkę challenge. Wymyśliłem, kurczę, nową grę i nowy challenge. Bo nie wiem, czy jest taki challenge. Nie wiem, akurat taki challenge. Ach, jak ten nóż się nie chce ciąć, jakiś słaby jest. Dobrze. Dobra. Ja to wezmę. Kurczę, zapomniałem umyć ten pomidor. Zaraz. No dobra. Mam pomidor. Wiecie co w sumie? Nie wiem, czy będę robić ten pomidor challenge. Czekajcie, ten pomidor ma coś wygląda. Nie, nie będę robić raczej pomidor challenge. Nie będę robić. Nie, to nie będzie pomidor challenge, tylko sok pomidorowy challenge. Wierzcie mi, ja naprawdę to będzie dla mnie bardzo trudny challenge. Bo ja nienawidzę soku pomidorowego. Lubię pomidory, ale nienawidzę soku pomidorowego. Patrzcie, tyle nalałem, a ta buteleczka nie jest wcale taka mała. To tyle dla mnie to jest masakra. Bo ja nienawidzę soku pomidorowego. Dobra, za was do dna. Boże. No ja tego nie wypiję. Ja tego nie wypiję. Mi się czekać po tym chce. Jezus, tyle dla mnie to jest masakra. Ja tego nie wypiję. Boże święty. Ej, Jezus, jeżeli to dobrze, tylko tyle wypiję, więcej tego nie wypiję. Nie lubię soku pomidorowego. Teraz do dna.
O! O Jezus. Prawie się zażygałem. Nie, nigdy więcej soku pomidorowego. Przepłuczę trochę ten kubek. Nie, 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 nigdy więcej soku pomidorowego. I dlatego ten challenge, mówiłem pomidor challenge, ale przypomniało mi się, że zamiast pomidor challenge to ma być sok pomidorowy challenge, bo pomidory to ja lubię. Żaden challenge, a znaczy no niby nakręciłem cukier challenge, ale to challenge, challenge, no dużo cukru też nie jest za dobrze. No ale widzicie, no. Soku pomidorowego nie lubię, ale no dobra, już nie będę gadać wam. No i do zobaczenia, myślę, że dopiero w poniedziałek, bo jak wam mówiłem, weekend. Niestety, chociaż może możliwe, że weekend, jak będę mieć tylko czas, to wiecie co robię, od razu siadam, nagrywam dla was odcinek. Ale na ten czas na razie, cześć. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Cześć.